Siemanko, ja jestem Sylveonik, witam na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj robimy poradę odnośnie Kanto Tour. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, łapka w górę, sub dzwon musi być zostawiony. Dzisiaj porada odnośnie Kanto Tour, bo Kanto Tour już jest za dziewięć dni, kiedy to nagrywam, a wrzucam to tego samego dnia. Zapraszam jeszcze dziś na live, bo dzisiaj nie wiem z czego, ale dzisiaj będzie. Kanto Tour za dziewięć dni. Trochę późno mi wzięło na porady, ale porada jest pierwsza, żebyście sobie kupili ten bilet. Będziecie mieli większą szansę na shiny, przynajmniej tak mi się wydaje, że powinna być. Lepsze Pokemony wam się będą respić, Pokemony regionalne jak Kangaskhan, Farfetch'd, e, kan, Kanto, Kantolański? Nie no, po prostu Farfetch'd z Kanto, jakiś, nie wiem, mister Mime, ale mister Mime mamy w Polsce, chyba że mieszkacie poza Polską. I inne takie Pokemony e, regionalne. E, też wszystkie sto pięćdziesiąt jeden Pokemonów będzie można złapać podczas tego eventu. I będzie można złapać Shiny Mew i Shiny Ditto jedynie dla osób, które posiadają już bilet, ponieważ jak nie posiadacie biletu, nie zdobędziecie tych Shiny. Wszystkie Shiny z Kanto będą dostępne, czyli nowe Shiny to dojdzie na pewno Mew, na pewno Ditto, Hitmonchan, Hitmonlee i nie wiem, co jeszcze dojdzie. Jynx już jest w grze jako Shiny. Myślałem, że jej nie ma, a już jest, ponieważ jest Smoochum i można sobie ewoluować. I nowymi Shiny na pewno będzie Spearow oraz Fearow, Paras i Parasect i Snorlax nowym Shiny, więc super, on ładny wygląda, ładny jest. I co? Jaka jeszcze porada mogę dać? Na pewno, że musicie mieć jakiegoś kumpla ze sobą, który on na przykład wybierze, wy wybieracie red lub green, a kolega też wybiera red lub green, że... Green, green, żebyście nie mieli po prostu takich samych. Moja moderatorka Zuzia Nako tak zrobiła, że idzie z, kole z koleżanką na Kanto Tour i ona będzie miała green, a Zuzia Nako ma już red, czy tam na odwrót. I tak, jeżeli wybraliście czerwoną wersję, to większe szanse na shiniaki to będzie Bulbasaur, Charmander, Squirtle, P J, Ekans, Pikachu, Nidoran żeński, Oddish, Diglett, Mankey, Growlithe, Ponyta, więc się cieszę, że wybrałem red, Shellder, Drowzee, Krabby, Hitmonlee, Lickitung, Scyther, Electabuzz, Eevee, Kabuto, też się cieszę z, z Kabuto oraz Dratini, z Dratini też się cieszę, bo też nie mam. Bardzo mi się podoba Shiny Kabuto, bardzo mi się podoba Shiny Ponyta i inne takie shiniaki. A większe szanse dla zielonej e, wersji na Shiny Pokemona to Bulbasaur, Charmander, Squirtle, P J, Pikachu, Sandshrew, Nidoran, Vulpix, Meowth, Psyduck, Bellsprout, Geodude, Exeggcute, Hitmonchan, Koffing, Tangela, Horsea, Magmar, Pinsir, Eevee, Omanyte i Dratini. Bardziej mi się podoba Kabuto.
Bo oczywiście nie wszystkie Pokemony będziecie mieli większe szanse. I na co ja na pewno zwrócę uwagę? Zwrócę uwagę sobie na Pokemony Shiny, których nie mam, czyli P J, Ekans, Diglett, Mankey, Growlithe, Ponyta, Shellder, Hitmonlee, Lickitung, Kabuto i Dratini. Na te Pokemony zwracam uwagę. Reszty tak bardzo nie potrzebuję, bo już te shiniaki mam. Ale wybrałem oczywiście wersję czerwoną, czyli będę miał podwyższone szanse na te Pokemony z czerwonej wersji. I jeżeli nie, nie, kupi, nie kupujecie biletu, nie wybraliście, nie będziecie mieli większych szans na shiny Pokemona. Będziecie mieli normalne. Chyba że też wam trochę podwyższą, ale nie wiem, wątpię. Bardziej będziecie mieli normalne szanse. Moją kolejną poradą to da-, dodawajcie sobie znajomych z mojego Discorda, ponieważ nie dość, że gifty, czyli jak wam się skończy Pokebola, to możecie otwierać. Pewnie będzie większa, większa ilość otworzenia giftów, ale to tylko moje spekulacje. Rajdy, bo Mewtwo wraca na rajdy, a więc no same plusy, żadnych minusów. Możecie też sobie z innych stronek zdobywać kolegów do Pokemon Go, ale no u mnie na Discordzie jest ponad tysiąc sto osób, więc polecam, polecam, bo dużo osób jest aktywne, jeszcze są stare kody. Mamy zakładkę kody doznaj, gdzie tam ludzie da-, dają swoje kody, możecie pododawać, wpisać sobie, wklepać, albo sam wpisać swój kod i poczekać, aż ktoś was doda. To chyba było na tyle w dzisiejszym odcinku, nie wiem ile jest nagrania, no ale ja już wszystkie porady chyba powiedziałem. Nie wiem, polecam, życzę wam powodzenia podczas Kanto Tour. Jaki odcinek mam jutro nagrać? Napiszcie w komentarzu, jakiś najlepszy wybiorę sobie. Jak znajdziecie jakiś dobry pomysł, dajcie temu serduszko. Wysyłajcie paczki, dołączajcie na Discorda, obserwujecie Instagrama, nie wiem wszystko. Pa, pa, cześć!